Srałeś? Świetnie się składa. Teraz możesz oglądać odcinek, gdzie Pele i Maradona, dwie największe legendy piłki nożnej, zagrały dzisiaj w reprezentacji Polski. No Pele idealnie pasuje. A do Maradony nie znalazłem twarzy, ale ma te same statystyki.
Tego typu.
A teraz gonimy kanały fifowe w subach. Ja mam tyle subskrypcji, a następny jest Mexu, który ma tyle. Jeżeli chcecie mi pomóc, żeby wyprzedzić Mexa w ilości subskrypcji, to oczywiście pomóżcie, ok?
Dziękuję, ja nie skorzystam.
Ostatnio tyle zostawiliście lajków, zostawcie więcej. Człowiek ciu. Ej, jakby czemu Leonard pokazuje S C?
Bo to jest takie lekko wydyfy, nie?
Ustawiłem taką formację reprezentacji Polski, że Maradona miał dobrze i Pele tak samo. No i zobaczymy, czy faktycznie ci zawodnicy nam pomogą, bo tej reprezentacji trzeba pomóc.
Pomóżcie na środku!
W eliminacjach do Mistrzostw Europy zagramy z Anglią, Austrią, Irlandią, Walią, więc grupa nie jest ciężka, a teraz mamy mecz z Irlandią. Macie ich skład, macie nasz skład, no powinniśmy wygrać. Wygraliśmy! Maradona z czerwoną kartką. To nieźle przetestuję tych zawodników, ale Maradona ocena trzy przecinek siedem. Wow! Mecz z Austrią, Maradona nie zagra, a chciałem, żeby grali ciągle. I czerwona kartka.
Nie.
No to tutaj gra tylko Pele i jest remis. Ja pierd...
Nie.
Pele z bramką, a ten Lewandowski to gdzie jest? Lewandowski.
Wcale nie kozacz.
Póki co jest gorzej niż myślałem. No i mamy mecz z Anglią. Ich skład. Maradona wrócił do pierwszego składu. O! Lewandowski się przebudził i Maradona też. Dobra, to zabrzmiało bardzo źle. O, Maradona z, z oceną dziesięć. Jak wygląda tabela? Polska pierwsza, później Austria, później Irlandia i Anglia na czwartym miejscu. Ej, ta Anglia miała być zagrożeniem. No i zbliżamy się do meczu z Walią. Mamy ich skład. Wygraliśmy. Pele strzelił bramkę. No Pele póki co najlepszy. No i ktoś wiertarę odpali. Jak nie pociąg, to wiertara. Co to za życie? Już robiłem takie filmy z Ronaldo i Messi, Mbappe i Haalandem, więc jeżeli macie jeszcze jakiś pomysł, to napisz. Gramy z Austrią, oni mają osiem punktów, my dziesięć, więc to jest mocny mecz, ale my zagraliśmy cztery spotkania, oni pięć.
Spierdalaj.
Macie ich skład dwa do jednego, Lewandowski, dwie bramki.
Głupio ci?
Okej. A jak zagrał Pele? Ładnie! Maradona już trochę gorzej. No póki co Maradona troszkę gorzej wychodzi niż Pele. Anglia wygrała trzy do zera, ale się obudzili późno. Oni są na drugim. Gramy z Irlandią. Oni są podmęczeni, a my też. No Boże, muszę robić zmiany? Nie, myślę, że nie trzeba. Na Irlandię? Bez przesady. No kur... A wystarczyło kilka kliknięć i byśmy wygrali. Ale Maradona z bramką i Doherty. Tym razem Pele słabo zagrał. Szukam kolejnej ofiary. Walia. Ostatnio chyba było prosto, ale nie pamiętam, jaki był wynik. A to było przed chwilą. Coś jest nie tak. Każdy wypoczęty?
Przespałbym się.
No to wychodzi, że tak. A to jeszcze nie ma tego meczu. Teraz gram z Wartą Poznań. No i gramy. I Maradona teraz trzy bramki strzela. Są trzy bramki, ale Pele, Pele i Pele. No to prawie trafiłem, ale Pele jest giga mocny. No Maradona też fajnie zagrał. Drugi najlepszy. Jest dobrze. No i gramy z Anglią. siedemnaście punktów mamy aż. A to ostatni mecz? Musimy zagrać osiem. Tak, ostatni. Dobra, szybka symulacja. No przejebaliśmy. I tak jesteśmy na pierwszym miejscu. Anglia wychodzi, niestety. A teraz przechodzimy do Euro. O Boże, mecze towarzyskie. Kogo to interesuje? Wygraliśmy remis, ale że z Holandią wygraliśmy, a z Czechami nie. Zastanawiające. Wygraliśmy z Norwegią, a z Australią nie. Dlaczego tak? Wszystko dzieje się na odwrót. Teoretycznie jak zawsze przegrywamy turnieje, To teraz wygramy. Big brain.
Raczej nie.
Z Katarem wygraliśmy, a z Nową Zelandią przegraliśmy.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
A teraz będzie grupa na Euro, ale poczekajcie jeszcze chwilę. Ej, mega dobra grupa się trafiła, serio. Łatwiejszej być nie mogło. Irlandia Północna, Islandia, Ukraina. Pierwszy raz widzę taką słabą grupę. Aż Euro dwa tysiące dwanaście się przypomina, ale żeby nie było takiego rezultatu. I pierwszy mecz z Islandią. Wszyscy są wypoczęci? Jest. Skład Islandii, no i mecz otwarcia pewnie przegrany. A nie, Maradona i Lewandowski. Dobrze zaczęliśmy, ale no z tej grupy jak nie wygramy wszystkiego, to będzie szok. No i Ukraina zremisowała w pierwszym meczu z Irlandią. Skład Ukrainy. Uuu, uuu. No i Lewandowski, Maradona, Lewandowski. Ej, co z tym Pele? Czemu Milik tu wszedł? Ej, gdzie jest Pele? A, zszedł. No i już wyjdziemy z grupy na sto procent z pierwszego miejsca. No i ostatni mecz z Irlandią. Oni są na drugim miejscu, mają dwa punkty. Ale rywalizacja w tej grupie. Pozmieniałem trochę skład, żeby tamci zawodnicy odpoczęli, bo serio było źle. Może on wystarczy. Wystarczył. Maradona, Pele, Lewandowski. Więc trójka w napadzie daje radę. Wyszliśmy z grupy, ale to chyba nikogo nie dziwi. A może? No i Islandia wychodzi. A z kim zagramy w ćwierćfinale? Analizując, możemy z Belgią, Francją albo Hiszpanią. Myślałem, że będzie łatwo z pierwszego miejsca, jak wyjdziemy. Wcale nie jest w ogóle. Ale i tak trafiliśmy chyba najlepiej jak się dało. Serio. Bo zagramy z Belgią. Francja już tutaj widzimy, że przeszła dalej. Obyśmy to wygrali, bo naprawdę mamy potencjał. Tylko zmienię skład. Lewandowski dalej zmęczony. Ile on może odpoczywa? No i gramy z nimi. I macie ich skład. Zmęczeni. Szybka symulacja. Kurde. dwa do zera. I ten Doku, on jest taki słaby w Fifie.
Spadaj, szczawiu.
Czemu tak? A co z naszymi Pele, Maradona i w ogóle? Ale słabo zagrali. Nie, no to powinno być. A, szkoda gada. Żegnamy się.
To spierdalaj.
Wielka szkoda. Jeszcze zobaczmy, kto wygrał całe mistrzostwa. Francja cztery do jednego. Jeżeli chodzi o zawodników, Lewandowski, Pele, Maradona. W eliminacjach najlepszy był Pele. siedem bramek strzelił, aż pięć asyst. Lewandowski drugi, trzy bramki, zero asyst. A Maradona dwie bramki, dwie asysty. No z tej trójki zagrał najgorzej. A na mistrzostwach Europy Lewandowski cztery mecze, cztery bramki. Pele tylko jedna bramka, jedna asysta. Gorzej. A Maradona cztery mecze, trzy bramki, zero asyst. To Lewandowski zagrał najlepiej. A to ciekawe. No dobra, ale przechodzimy do Mistrzostw Świata. Chyba nie ma eliminacji w FIFA, ale jak będą, to wam pokażę. No nie ma, nie ma, nie ma. Ale pokażę wam chociaż mecze towarzyskie.
Super!
Ej, zwolnili mnie. Witam ponownie. Wprowadzam im Pele, Maradonę i oni mnie zwalniają. Nie rozumiem. Wygraliśmy z Katarem, z Anglią remis, porażka z Danią, porażka z Włochami. Słabo się zapowiadają Mistrzostwa Świata. No. Porażka z Holandią, wygrana z Irlandią. Kolejne mecze towarzyskie. Nie pokazuję wam jakoś tego dokładnie. To nie jest mega ciekawe. Spotkanie z Anglią, zwycięstwo, z Ganą porażka. To nie ma sensu czasem, naprawdę. Nie ma sensu robić tego ścierwa. Ciekawe, czy jeszcze dużo tych meczy towarzyskich.
Wygraliśmy z Irlandią, z Meksykiem też. O, sezon dwadzieścia pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć dla Polski udany. Zobaczymy, jak będzie z nimi. Wygraliśmy i wygraliśmy. Polska wstaje z kolan. O, tu porażka już. A tu już wygraliśmy. Ale zajebiście ustawione mecze towarzyskie. Kurwa, kto to wymyślił? Pierwszy mecz gramy z Islandią, a później z Islandią. Jeden u siebie, drugi na wyjeździe. To już by mogli zagrać na jednym stadionie. Wygraliśmy i zremisowaliśmy. Na wyjeździe się nie udało. Ale skończyły się mecze towarzyskie. W końcu. Zobaczmy naszą grupę. Ej, znowu mega łatwa. Ta Polska zawsze ma farta, jeżeli chodzi o losowanie. Gramy ze Szwecją, Islandią i Australią. I to ma się nie udać.
No tak.
Dobra, i przechodzimy do pierwszego meczu z... z... A Bednarkę trzeba ściągnąć. O, tu jest jakiś bąk, to wchodzi. To nasz pierwszy skład wygląda tak. No i mecz z Islandią. Macie skład Islandii. On niezbyt ciekawy. O, i się nie nagrywa, kurwa.
Nie.
No i mieliśmy wynik jak w karnych. cztery do trzech. Bąk, później Bąk kontuzja. To se pograł. Zieliński, Pele, Kamiński. Działo się dużo. Maradona bardzo słaby mecz. Kolejny w sumie. Szkoda, że Lewandowski tak szybko zakończył karierę. No. Szwecja pierwszy mecz wygrała, a teraz gramy z Australią. Jak to wygramy, to już przechodzimy na pewno. A Bąk kontuzja. I macie skład Australii. Jezu, ale ledwo. dwa do jednego. Żurkowski i Maradona. Pele dosyć spoko zagrał, jak sami widzicie. Maradona to M V P. Dobra, ale wychodzimy z grupy Mistrza Świata. Ale siku mi się chce. No czemu ten Bąk ma karetkę? To lecimy takim składem. No i mecz o pierwsze miejsce ze Szwecją. Oni mają sześć punktów, my też. Taki sam bilans bramkowy. Będzie ciekawie. jeden do jednego. Oni mieli czerwoną kartkę i sobie nie poradziliśmy. No i Pele w ostatnich minutach. Znaczy no, ostatnich. siedemdziesiąty dziewiąty. I znowu Maradona słabo. Te S P O jest jakieś przeklęte. A ja idę siku, bo nie wytrzymam. Ręce umyte jak coś. A i my wyszliśmy z pierwszego miejsca. Idealnie. Możemy zagrać z Anglią, z Kanadą, Maroko, Ganą, Francją, podziękuję, Chorwacją i Brazylią. A zagramy ostatecznie z Maroko. Więc dobre losowanie, mamy szansę na ćwierćfinał. Dobra, zagraj mecz. Skład Maroko, też są podmęczeni. No i oby to się udało. No nie udało się.
Ale frajer, widzowie!
Kurde, taka okazja. Przecież z Maroko powinno się udać. Mamy Maradonę, Pele i też innych. Szymański, Kamiński. Maradona ocena pięć przecinek dwa. Zieliński jeszcze gorzej. No dlaczego tak się dzieje? No, no i nie wygramy. A była taka okazja. Nie, stać nas tylko na wyjście z grupy. No myślałem, że naprawdę dodanie Pele, Maradony to odmieni całą reprezentację. Ale jak zawsze się myliłem. Anglia wygrała cały turniej, Brazylią dwa do zera i Maroko walczyło o trzecie miejsce z Chorwacją. Jakbym już to widział. A jeszcze zobaczmy statystyki Pele i Maradony. No Maradona cztery mecze, jedna bramka, a Pele cztery mecze, dwie bramki, dwie asysty. Bardzo słabo według mnie. Ale może w eliminacji do Mistrzostw Europy będzie lepiej. Ten Bączur będzie grał chociaż. No ale to jest symulacja. Uwielbiam to. Dobra, znamy naszą grupę eliminacyjną do Mistrzostw Europy. Jest dosyć trudna, bo mamy Belgię, Norwegię, Węgry, no i Irlandię. Ale co ciekawe, jeszcze jako jedyni nie zagraliśmy meczu i Irlandia jest pierwsza.
What?
Kogo oni pokonali? Belgię! Co tu się dzieje? A my w tym momencie gramy z Węgrami, którzy zremisowali pierwszy mecz z Norwegią. W składzie nic się nie zmieniło, a tego Bąka mogę wstawić. No, w sumie. Ale obyśmy wygrali. O Boże. Totalnie się zepsuła ta reprezentacja. Soloj, Pele i Soloj. No Maradona to w ogóle nie gra. W osiemdziesiątej trzeciej minucie zszedł, więc się spodziewałem, jak było dobrze. Może kogoś sprowadzę, ale kogo? Białka. Nie wiem, czy coś to zmieni. No i to jest prawdziwy sprawdzian przed naszą reprezentacją, ponieważ gramy z Belgią. Oni mają zero punktów, my tak samo. Coś nas łączy. Dzisiaj już z nimi graliśmy i przegraliśmy. O, Pele ma mniejszy overall. O Boże. Wygraliśmy! Zieliński z bramką. Ej, zagrali całkiem nieźle w sumie. W tabeli podskoczyliśmy na trzecie. Gramy z Irlandią. Też wypadałoby wygrać. Udało się, ale Kiwior z bramką. No ci nasi zawodnicy nic nie strzelają. Pele się zablokował. Maradona to trzy lata temu chyba strzelił bramkę. No co im się stało? No i będziemy mieli pierwszy mecz z Norwegią, później z Belgią, więc naprawdę ciężkie spotkania. Które miejsce w tabeli? Drugie. Wypadałoby wygrać. Skład Norwegii. No Haaland to dosyć ciekawy zawodnik. Jeden do jednego, nie jest najgorzej i w końcu Pele strzelił bramkę. Maradona, kolejny świetny mecz. Ale co się dzieje z Belgią? Ostatnie miejsce, jeden punkt. Mają skład naprawdę mocny. Czemu oni tak grają? Kurde, jeden do jednego. Znowu Pele z bramką i Openda. Maradona znowu zdjęty z boiska. To coś oznacza. Ile zostało meczy do końca? Albo później zobaczę.
Okrutnik.
Pojedyncze spotkanie z Węgrami. Oni są chyba na drugim miejscu, więc to ważne spotkanie, ty. No nie, na czwartym. To Irlandia na pierwszym? No dobra, gramy z nimi. Macie skład Węgrów, oby ten solo i znowu nie strzelał jak szalony. Wygraliśmy. dwa do jednego, Bąk i Piątkowski. Solo jeszcze strzelił. Maradona i Pele zagrali, no tak poko. No. Jesteśmy na pierwszym miejscu, tak z dupy nagle. Gramy z Norwegią, którzy też mają tyle sam punktów. Jak wygramy, wychodzimy na sto procent. Jak nie, no to trochę by się obawiał. Ich skład, nasz skład. Wygraliśmy. Pele i w końcu Maradona. Po takim długim czasie. No i w końcu oni zagrali solidnie. To ostatni mecz? Dokładnie. No Irlandia jak z nami wygra, ma jeszcze szansę awansować. Belgia to ja nie wiem, co tutaj robi na tym turnieju. Problemy w szatni klubu Radomiak. Jakiś debil tam trenuje.
Wait a minute.
A, ja jestem ich trenerem. No tak. Pele spadł overall znowu. A czemu Maradonie nie spada? Nie rozumiem tego. Dobra, szybka symulacja. Trzy punkty. Dokładnie tak. Bąk, no i Pele. No Maradona zagrał całkiem solidnie. Nie ma co tutaj akurat na niego narzekać tym razem. I czy mamy pierwsze miejsce? Tak. No i Węgrzy awansują. Ale plot twist na koniec. A Belgia, jak Belgia. Chociaż dwóch rywali ciężkich na Mistrzostwach Europy nie będzie, czyli Norwegia i Belgia. Całe szczęście. Przechodzimy do Mistrzostw Europy, a nie jeszcze będą mecze towarzyskie z Chinami czy Kanadą. No to najpierw to. O, chyba mnie zwolnili. No kurde, czemu tak? Siema. Nałożyłem przeciwsłoneczne okulary, kapelusz i nie poznali mnie. Z Kanadą wygraliśmy, z Chinami tak samo. Z Walią wygraliśmy, Z Anglią remis. Ej, ostatnie wyniki naprawdę są dobre. Nie mam wody. Muszę przeżyć do końca odcinka. Czy mi się uda?
Nie wydaje mi się.
Znowu zajebista sytuacja i znowu z tą samą reprezentacją. Pierwszy mecz z Islandią, później z Islandią. A teraz dwa u siebie. Wynieśli wnioski. No i tu zwycięstwo, a tu zwycięstwo. No ale teraz już będziemy mieli Mistrzostwa Europy. Euro dwa tysiące dwadzieścia osiem. Tak. Dobra, pierwszy raz mamy grupę na jakimś turnieju troszkę trudniejszą. O zwolnienie. A to z Radomiaka. Warta Poznań też fajna. Dobra, jesteśmy w grupie A z Włochami, Danią i Irlandią Północną. Pierwszy raz chyba nie wyjdziemy z pierwszego miejsca. Musimy pokonać Włochów, a Dania też jest zagrożeniem. I gramy z Danią. Mecz otwarcia bardzo ważny. Dobra, tak będzie wyglądał skład ogólnie. I skład, szybka symulacja i dajcie trzy punkty. No jeden. No słabo zaczynamy. No i Maradona znowu słaby mecz. Co jest z nim? Ty, ale Irlandia pokonała Włochów. Tego bym się nie spodziewał. Gramy teraz z nimi. Nie wiem, czego się spodziewać. Coś czuję, że nie wyjdziemy z tej grupy. I skład, na skład. Uuu, jeden do zera. Taylor nie trafił karnego na szczęście, a Pele trafił. Jezu, ale było groźnie. No Pele najlepszy na boisku, Maradona znowu zszedł z boiska. Nie ogarniam, gościu. Mamy cztery punkty, Włosi trzy, Irlandia też trzy, Dania średnio. I gramy z Włochami. Remis nam wystarczy. Albo, nie no, chyba remis tylko, co? No i skład Włochów, no jest dosyć ciekawy niestety. I proszę, jeden punkt, skromny. Dziękuję. Zalewski i Pele. No Pele daje rady. A Maradona ocena pięć przecinek pięć. To największe osłabienie tego odcinka, naprawdę. On nic nie pokazuje. <laughs> I ten Maradona. <laughs> Dania ostatecznie wychodzi, więc się zadziało. Włosi nie wychodzą z grupy. W sumie nie wiem dlaczego. Jak z nimi wygrali w bezpośrednim meczu, w sensie Włosi z Danią, no nie ma to sensu za bardzo. A my dzięki temu, że mamy pierwsze miejsce, możemy zagrać z Islandią, Szkocją, Holandią. A tyle. Ej, to łatwe mecze. A ostatecznie zagramy z Islandią. Najlepiej jak mogło być. Jak teraz przegramy z nimi, to nie wierzę w miłość. Dobra, musieliśmy to wygrać. trzy do zera. Zadziało się, bo Karbownik strzelił bramkę, później Kozłowski i Karbownik dał popisówę. No i każdy zagrał spoko nawet. Przechodzimy dalej. Po raz pierwszy od razu po wyjściu z grupy nie odpadamy. Wow. Dobra, i jest szansa naprawdę na finał nawet, bo możemy zagrać albo z Holandią, albo Niemcami, albo Szkocją. Więc jak trafimy na Szkocję, to naprawdę droga otwarta. Ale zagramy ostatecznie z Holandią. Niemcy zagrają ze Szkocją. No dalej są szanse na finał, bo z Niemcami by było dopiero ciężko, a z Holandią możemy poszczypać ich. Dobra, i zagrajmy. Tutaj ich skład, nasz skład, no i szybka symulacja i oby to się udało. No nie udało się. Po dogrywce przegrywamy trzy do dwóch. Nie no, Maradona nie trafił karnego. Gdyby Maradona strzelił tego karnego, to by nie było żadnej dogrywki. Czemu on tak troluje? No i znowu taki mecz zagrał. Ale jestem ciekaw tej Szkocji. Zobaczmy, czy doszli do finału. A jeszcze nie wiadomo. No niestety Szkocja nie pokonała Niemców, a Niemcy pokonali Holandię w finale. No i zobaczmy jeszcze naszych gwiazd statystyk. W eliminacjach Pele osiem spotkań, pięć bramek, a Maradona jedna bramka. Tutaj wiadomo, kto był lepszy. A na Euro Pele pięć meczy, dwie bramki, a Maradona pięć meczy, zero bramek, jedna asysta. No Pele ewidentnie lepiej sobie poradził w tym odcinku, ale ten odcinek tak się zakończył. Dzięki wielkie za obejrzenie, piszcie pomysły na kolejne odcinki, zostawcie mi suba, no i mówię do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Po!